Astra wymiana oleju. Kasujemy. Zresetować, tak. Dobra, mamy sto procent. Przebieg jest. Dzisiaj jest dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Olej taki zalewam. Motul. Wcześniej też taki był. Zamiast podnosić na lewarku, to sobie wjeżdżam na stare tarcze. A tu stary olej się jeszcze zlewa. Jeszcze coś tam kapie. Nowy o-ring już założony na korek. A filtr Hengsta zakładam. Już jest gotowe do założenia. Zaraz będę montował. Hengst E sześćset jedenaście H. Dziękuję za uwagę. Świeży olej zalany. Próba odpalenia. Ciśnienie oleju zgasło. Czyli można uznać, że wszystko jest ok. Martwi mnie tylko ten brokat. Jak jeździłem na oleju G M Dexos, nie było brokatu. Odkąd leję Motula, jest brokat. To jest druga wymiana, czyli trze-, trzeciego Motula zalałem. Poprzednim razem było to samo. Chyba trzeba na G M-a wracać. Coś tam się było jeszcze, wcześniej tego nie było. Wcześniej raz to miałem jak przy, trzydzieści, przy, przy przebiegu dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy w A S O mi nalali olej Dexos jeden Gen dwa, to tak miałem. A na Dexos dwa nigdy tego nie było na G M-ie.